Siema, tu Dirty Crew. Dzisiaj nagrywamy chillowe Koło Fortuny versus Dirty Crew. Będzie Paweł, Orzeszek, ja.
Tak ja, tak ja.
I może tamci.
Może tamci.
Może jak będą chcieli.
Nie, wy też, wy też. No trudno, mamy specjalnych gości.
Wy też, wy...
Przedstawcie się. Chodź, chodź się.
Sygytyny.
Szygytyny?
Przedstaw się.
Sygytyny.
Siema, jestem Szygytem.
Bardzo dobry zawodnik. To jest Boruwa. Ten, co miał Blankę przytulić.
Który wczoraj był poszkodowany.
A, nie, to jednak nie. To jednak nie.
Przedwczoraj, sorry.
Nie ma tego filmu jednak.
Nie. No.
Misklik.
O co chodziło?
Dobra.
Nieważne.
To...
Dobra, nie było mnie w tym.
To co?
I rampy wymyśla... Tak, kręcimy kołem trik. Rampy wymyślają zawodnicy ogólnie. No.
Wybierają.
No dobra. Tak. Pierwszy orzech, później Szygytynin, on, później Boruwa
Potem...
I Paweł na końcu.
i na końcu ja.
A czemu?
Tak jest.
Bo lubię być na końcu.
Dobra, daj.
Myślę, rozumiesz?
Dobra.
E, prawie mi pa- aparat polizał.
Ej, to żeby było s- dobrze, to założę kasę, kurwa.
Co nie? A, no tak.
Żeby nie było.
Jeszcze raz.
Ta, ja takie coś zrobię.
Co?
5-4.
5-4.
Tego nikt nie zrobi prawie.
Nie musisz nagrywać telefonem tym.
Dobrze.
Dobra. To skąd chcesz?
Z flatu.
Z flatu?
No.
Dobra. Ej, to,
Dobra. Ja umiem takie, bo trój z flatu umiem, dobra. Myślałem, że 5 4 się uda.
O Jezu, nie, dobra.
Jadę!
Nie robisz?
Nie.
Dobra.
to teraz ko, to...
E, Szygytyn.
Szygyty.
Szygytyn.
Dawaj, spinuj.
Jesteś gotowy, Szygytyn?
On nie nagrywa się i tak, dobra, wywalone.
Nie.
Dobra, wywalone.
Uwaga.
Barki, no kurde, są takie rzeczy,
Nie ma co, nie robię.
Barchil.
są takie rzeczy, którego
Nie zrobię.
A spróbuj chociaż, no.
No spróbuj.
Dobra, z bęku.
ja mogę spróbować.
Bęku?
Z bęku.
Dobrze. Dobra, ci nie robisz?
Nie ma co.
Dobrze. Tak, dobra, teraz Mermer.
Teraz m- moja, moja kolej.
Manu!
Manuel!
Manu.
No, swój.
Do, to ja zrobię...
To Mermer robi manu stąd do końca barierek, tak?
Na palce upadłem.
Sadgę.
Ten odcinek się będzie nazywać Koło Fortuny pokonuje Dirty.
No, sadgę. To rób. Czyli chcesz od barierek do tej linii.
Co on robi? Bo nie słyszałem.
Nie, dobra, dla niego to za łatwe było. To teraz ty. Tak? Dobrze.
A, czekaj, zapomniałem.
A ten mi w dupę wjechał.
Też kręcaj tym kołem.
Dobra, dokręcimy.
Rewind.
Rewind. To jaki chcesz, heel czy whip?
Nie ma.
Uj, spoko.
Dobrze, Brek.
Dobrze.
Tak trzymaj, tak.
Dobra, leci boruwa.
O!
Juuu, dobrze.
Nie sobie tego.
Nie, no!
Nie.
Sketch, sketch, jeszcze jeden.
No, dawaj. Dobra, leci.
No nie!
A, no nie. Jedyny trik zrobił mermer.
Dobra, to teraz Pablo Scoot!
Teraz ja. Parkowego.
Dawaj Bri, ale byś miał fajnie. Czekaj, bo nie widać. Mujek w dół.
Mułek w dół.
Front back.
Który? No to ten na tym. Na...
Nie, no zrobię ten na frontside.
Front side ty Tak jest!
Dawaj, kręcisz.
Jest, łatwo zresztą.
Kręcę. Ja pierdzielę Barbie. Dobra, spróbuję.
Bar whip.
Nie.
Z bowla?
A jak?
Dobra, to z tamtej strony.
Dobra, nie robię.
Okej. Kręcaj tym kołem.
Więcej tylko.
Widać?
Coś nie coś. Whip bar.
Whip bar.
Bar.
Z bowla?
O, Zajebisty.
Dawaj z bołem.
nie zrobię.
To spróbuj.
Ja zrobiłem już kiedyś prawie.
Wolę Barwipa.
No to spróbuj.
Ale dobra. Ja robię tam, z chudera. Na półę.
Skutera? Na półę?
No?
No to da, dawaj.
Tam? No.
z-
No i chuj. Nie robię.
Robisz drugą próbę?
Gdybym mógł Barwipa, to bym zrobił. Może. Mogę Barwipa?
No, a stąd chcesz?
No.
Dobra, to bar whipa rób.
Ale zajebałem.
Nie robisz?
Nie.
Dobra. Uwaga.
Dawaj Maniek, dawaj Maniek, to już się kameruje, dawaj, to się kameruje.
Kręcę ci.
Ale mi zakręcił, cholera jasna.
W dół do hila. Rura czy murek wolisz?
Długo chwilę.
Dobra.
A co mam zrobić?
No w dół do hila. To co wolisz, murek czy w dół?
Borda.
Ale...
Borda czy... w- To, to sobie wybierzesz.
Co?
No murek czy rurę wolisz?
No rurę, z... ale w sumie zrobię borda.
Do backlipa.
Borda w dół, murka do hila. Okej.
Daj. By. Dobra, da, dla borówy.
Dobra, dawaj, Boruwa.
Borówka. Tylko jeszcze zobaczysz, jeśli to się...
Daj, ja będę nagrywał.
Zobacz, jeśli ten murek, ten board w dół murka nagrał do hila. Ale chyba się nagrał. Bar whip. Whip bar. O, ty, ty to zrobiłeś przecież.
Bar.
Dobra, to próbuję na wprost.
Dobrze.
Ja też. Jest szansa. Jeszcze jedna.
No, prawie.
Jestem nierozgrzany.
Teraz Paweł. Pa...
Daj, ja sobie nagram.
Masz, ty se nagraj.
A spróbuję nagrać tak, żeby było widać.
Daj, ja się potrzymam.
Nie, czekaj. Otrzymaj tak.
Czyli, bo kichnąć muszę. Trzymaj.
Wjeżdżam do bola, nie możesz robić trików w bolu.
Kurde, poleciała się. Board.
Board.
Co wolisz? Gdzie?
Nie! Front 3.6. Co to znaczy?
Front feeble.
Co za...
To z tego, z bęku.
Front 3.6.
A, to ci chodzi o Oppo
No z bęku.
Poczekaj, nie.
3.6?
Tak.
Ej, co za
A, Oppo 3.6.
No to zrobię stąd.
analfabeta to robił, że najpierw, najpierw się robi kręcenia prawo, lewo, potem przód, tył, a potem dopiero trik.
Trzymaj. No to zrobię z...
A nie front 3-6, 3-6 front.
Jestem Alan Leskut.
No to zrobię z bowla, bo nie umiem nigdzie indziej.
Dobrze, Brek, dobrze. Teraz ja znów.
Ja się nie nadaję do tego.
Dobra.
Ach. Orzech. Kurwa, trochę niebieski ekran, ja zaraz to zmienię.
Czemu przeklinasz?
Jumni.
A, będę musiał to wypikać.
Dawaj, dawaj, jeszcze dalej, jeszcze dalej.
Ale będzie promo jak 50-50 trafię.
Ej, dobra, patrzcie. Psz. To będzie dekada, dekada będzie. Na stół będzie dekada.
Murek w dół.
Nie.
Dobra!
Tak.
Murek w dół.
Murek w dół.
W dol.
Tamten.
Dobrze. O, farta miał. Się nie liczy, bo farta miał.
Kręci się koło.
Ale ma stylowe boardy do heela, tak robię.
W chwilę chciałeś. Degrab jednak.
Zrobisz.
Degrab.
Daj gra.
Z flatu.
O lol. O lol. Platu.
Yo! Będę musiał dodać w slow-mo. Dam w slow-mo, żeby nie było.
Od razu, ej, Boruba, bo ty udziału już nie bierzesz. Boruba powiedział...
Borowa nie bierze udziału, więc kręci Merman.
Bo on powiedział, że nie chce.
Daj mi proszę, bo nie widać.
A jak nie chce, no to prosiliśmy.
Mówię wam, dekada będzie.
Myślę, że to Boruba mi zrobił. Barber. Kickless. Pod quarter czy z...
Kikles?
No. Dawaj pod quarter.
Kiklas.
To pod kłoter.
Dawaj.
Weź mu nagraj.
Bo to jedyne miejsce, gdzie umiem.
Oj, oj, oj. Aż ci kask spadł prawie. Żyjesz?
Tak. Tak. Czemu mam nie żyć?
No, no, czy ci nic nie... <laughs> Nie wiem. On ma strasznie przyciemniony ekran. Dobra. Robisz jeszcze raz?
Przepraszam.
Ja chyba do dziadków zawijam.
Gdzie jedziesz?
Do dziadków. A wrócisz?
No może.
Mogę. No i co będę?
Co, ty- co jest? Bri.
Bri.
No nie, rura w dół.
Robu.
Dobra. Jo, teraz ja. Dobra. To elo.
Dobra, teraz orzech.
To ostatnie losowanie, widzowie.
Tak.
Proszę, żeby było coś fajnego, błagam.
Ty dostaniesz wpierdol, jak tylko kropelka mnie dotknie.
No dekada.
Decade.
Do niego, nie do ciebie.
Muszę sprawdzić.
Z flatu?
Tak.
Ja nie zrobię dekady.
No rób.
A z bęku nie zrobisz?
Platu łatwiej.
Zero. Ej, dawaj! Orzech. Orzech! A, no nie! O, ribę ja bierze.
Tak jak tam.
Orzech. Ale. A, no nie. I teraz Szygytyn.
Daj.
Dobra, patrz, teraz ja.
Zakręcę.
Czekaj, jeszcze orzech, patrz, patrz. patrz.
Weź telefon tak.
Alby finger siadł, co?
Barhil. 5-4.
Pięć cztery.
Czekaj, jeszcze nie. Jeszcze coś. 5 4, no to na bęku. Tam tym.
Jedzie Szygytyn. Dawaj. Patrz, no nie pojechał. Dawaj! Dołóż tylko jeszcze 90. No 90 dołóż. Bie, bierzesz Ribeja?
Nie zrobię. No mogę, przecież i tak nic nie
Dawaj. No, dobrze było, Szygytyn. Podaj swojego Instagrama.
Tu mam.
No i dobrze. Dobra, teraz Mermer.
Yes, sir.
Czekaj, bo reklamę mam.
Dobra, Orzech, bo ty i tak nie kręcisz, poka- nie bierzesz udziału, pokaż gdzie masz Instagrama.
Tutaj. Na kierownicy.
Tam ma chociaż lepsze klipy.
No.
O, uwaga! Nie.
Bri.
Nie chciał się
Try!
Parkowiec. W bowlu, bo jestem takim parkowcem. Co ty trafiłeś? Mój set tego nie zdradza. O. Widzisz, orzechy, jestem bardziej smart. Ty potrzebujesz dwa sety, ja mam jeden. Dwa w jednym mam.
Taka. Ujbar.
Whip
No dobra, robię.
Z bowla?
Tak. Nie wiem.
Jeszcze bara. Gumowe ucho, słyszałem, że chcesz stąd iść. Dawaj jeszcze, z- dawaj próbę jeszcze jedną.
Żart.
Dawaj debate'a.
Biorę. Ła.
Do mnie borówkarz, a ja mu zabraniam gadać.
Nie.
Nie robisz?
Nie, nie robię. Będzie Instagram. Kończymy ten odcinek. Jestem zmęczony. Tu jeszcze będzie, tu będzie Instagram Dirty. Tu.
Kurwa, e, dwa dni temu ci mówiłem, że masz zakaz do mnie się tak odzywania, to ty dzisiaj to
No co? Chodź, siostra. Co, kończymy?
Jak masz
Było fajnie, tak?
Koło fortuny pokonało Dirty i nie tylko.
No.
No znaczy, no bo to było pomyślne z Parking Streetem, więc...
Pokonało Dirty Wit i tych. Nie będzie Dirty versus Koło Fortuny, tylko Koło Fortuny pokonało Dirty. Dobra.
Nara.
Siema.
Style. Style is the answer to everything.